Droga wojownika Maja Kowalska szła korytarzem liceum, a drwiny i szyderstwa kolegów podążały za nią jak cienie. Uczniowie stali wzdłuż korytarza. Niektórzy wskazywali na nią palcami, inni szeptali za zasłoniętymi dłońmi. Trzymała wzrok skierowany przed siebie, szczękę zaciśniętą. Psycholka, syknął ktoś. Świrus, zawołał inny. Szepty nie były bezpodstawne. Maja została zawieszona w liceum imieniu Kopernika po brutalnej bójce z grupą maturzystów. Dwóch z nich trafiło do szpitala ze złamanymi nosami, a jeden ze zwichniętym ramieniem. Rada pedagogiczna miała w końcu dość jej wybuchów agresji i wyrzuciła ją na stałe. Teraz Maja stała obok swojego ojca, Franciszka, w gabinecie dyrektora liceum imienia Słowackiego, jej ostatniej szansy na ukończenie edukacji bez konieczności zdawania matury eksternistycznie. Pani Wiśniewska, wychowawczyni przydzielona do sprawy Mai, przeglądała dokumenty przeniesienia z zmarszczonym czołem. Widzę, że została pani wydalona z poprzedniej szkoły za agresywne zachowanie. Spojrzała na Maję z nad okularów. Maja poruszyła się niespokojnie pod jej wzrokiem, ale nie odpowiedziała. Muszę być szczera, panno Kowalska. W naszym liceum stosujemy politykę zerowej tolerancji dla bójek. Jeśli nie będzie pani potrafiła kontrolować swojego temperamentu, obawiam się, że nie pozostanie wiele opcji edukacyjnych. Ona rozumie, wtrącił Franciszek, kładąc stanowczą dłoń na ramieniu Mai. Prawda, Maju? Maja skinęła głową bez przekonania. Po wyjściu z gabinetu dyrektora Franciszek zatrzymał córkę na pustym korytarzu. Jego twarz wyrażała zmęczenie samotnego rodzica, który zbyt wiele razy przechodził przez tę samą drogę. Maju, proszę, błagał, musisz odejść, gdy ktoś próbuje cię sprowokować. Ignoruj dręczycieli, nie wdawaj się w konflikty. Ale, tato, żadnych ale, nie mogę cię ciągle zapisywać do nowych szkół, to już koniec. Spojrzał na zegarek. Muszę skorzystać z toalety. Poczekaj tu, a potem odbierzemy twój plan lekcji. Gdy Franciszek zniknął za rogiem, Maja oparła się o ścianę, przewijając coś w telefonie. Zamieszanie z sąsiedniego korytarza przyciągnęło jej uwagę. Zaciekawiona zajrzała za róg i zobaczyła trzech uczniów otaczających mniejszego chłopca w grubych okularach. Chłopiec przyciskał książki do piersi, podczas gdy pozostali popychali go na szafki. Miałeś nam pomóc zdać ten test z matmy, Adaś, warknął najwyższy, wytrącając książki z rąk chłopca, ale zostawiłeś wszystkie odpowiedzi puste na ściągawce. Nie czułem się z tym dobrze, wyjąkał Adaś, poprawiając okulary. To nie fair wobec uczniów, którzy naprawdę się uczyli. Pięść uderzyła go w brzuch, zginając go w pół. Maja obserwowała, a słowa ojca odbijały się echem w jej umyśle. Ignoruj dręczycieli, nie angażuj się. Zaczęła się odwracać, gdy jeden z chłopaków kopnął plecak Adasia przez korytarz, wysypując jego zawartość. Proszę, przestańcie, wydyszał Adaś. To podręczniki medyczne mojej mamy. Powinieneś o tym pomyśleć, zanim zdecydowałeś się być małym, samolubnym kapusiem, zadrwił inny dręczyciel, unosząc pięść do kolejnego ciosu. Maja zawahała się, Po czym wyciągnęła telefon i zaczęła nagrywać. Ruch przyciągnął uwagę trzeciego chłopaka, który odwrócił się gwałtownie. Hej, co ty robisz? Zażądał, idąc w jej kierunku. Maja nadal nagrywała. Dokumentuje, jak trzech łobuzów znęca się nad jednym chłopakiem. Wydaje mi się, że to niezły materiał dowodowy. Oddaj mi ten telefon, zażądał dręczyciel, sięgając po niego. Maja cofnęła się. Nie ma mowy. Wysoki dręczyciel porzucił Adasia i dołączył do kolegi. Nowa dziewczyna myśli, że jest twarda. Pokażmy jej, jak witamy uczniów w Słowackim. Pierwszy cios padł szybko, ale Maja była szybsza. Lata treningu karate zadziałały, gdy zrobiła unik, pozwalając, by impet przeniósł napastnika obok niej. Szybkim podcięciem nogi posłała go na podłogę. Drugi napastnik rzucił się na nią z dzikim zamachem, którego uniknęła, odpowiadając precyzyjnym uderzeniem w splot słoneczny, który zostawił go łapiącego powietrze. Trzeci i najwyższy dręczyciel zawahał się, patrząc na swoich przyjaciół leżących na podłodze. Jego wahanie trwało tylko chwilę, zanim rzucił się do przodu. Maja wykonała zwrot, wykorzystując jego własny impet, by rzucić go przez biodro. Wylądował z ciężkim łoskotem, tracąc oddech. Adaś patrzył na Maję szeroko otwartymi oczami, pełnymi szoku i podziwu. Cała konfrontacja trwała mniej niż trzydzieści sekund. O kurcze, wyszeptał. To było niesamowite. Maja schowała telefon do kieszeni. Adrenalina wciąż krążyła w jej żyłach. Powinieneś pozbierać swoje rzeczy, zanim przyjdzie nauczyciel. Następnego ranka Maja stała przed klasą dwa trzy, gdy pani Wiśniewska przedstawiała ją uczniom. Wszyscy, to jest Maja Kowalska. Dołącza do nas z liceum Kopernika. Proszę, przywitajcie ją ciepło. Maja przeskanowała klasę, a jej serce zamarło, gdy zauważyła trzech dręczycieli z poprzedniego dnia, wpatrujących się w nią gniewnie z tyłu sali. Ku jej zaskoczeniu Adaś też tam był, siedząc blisko przodu, z nieśmiałym uśmiechem na twarzy, gdy ich spojrzenia się spotkały. Zajmij wolne miejsce obok Adasia, poleciła pani Wiśniewska. Gdy Maja wsunęła się do ławki, czuła wrogie spojrzenia palące jej plecy. Adaś lekko pochylił się w jej stronę. Dzięki jeszcze raz za wczoraj, wyszeptał. Jestem Adam Chmielnicki. Nie zrobiłam tego dla ciebie, odpowiedziała chłodno Maja. Po prostu nienawidzę dręczycieli. Po ostatnim dzwonku Maja ruszyła na przystanek autobusowy, tylko po to, by znaleźć Adama biegnącego, by ją dogonić. Hej Maja, poczekaj. Szła dalej. Czego chcesz? Chciałem ci tylko porządnie podziękować, powiedział Adam, idąc obok niej. Nikt nigdy tak się za mną nie wstawił. Nieważne, po prostu trzymaj się z dala od kłopotów. Mogę cię o coś zapytać? Gdzie nauczyłaś się tak walczyć? To było jak oglądanie filmu czy coś. Maja westchnęła. Mój tata prowadzi szkołę karate. Trenuje od piątego roku życia. Oczy Adama rozjaśniły się. Mogłabyś, czy mogłabyś mnie nauczyć? Tylko podstaw, żebym mógł się bronić? Nie ma mowy.
Jestem już na cienkim lodzie w tej szkole. Poza tym nie wyglądasz na materiał na wojownika. Proszę, nalegał Adam. Moja mama prowadzi małą kawiarnię i czasami pijani klienci sprawiają jej kłopoty. Wczoraj dwóch facetów zjadło i odmówiło zapłaty. Kiedy próbowałem się im postawić, pobili mnie dość mocno. Muszę być w stanie ją chronić. Maja przestała iść i spojrzała na Adama. Naprawdę na niego spojrzała. Zauważyła świeży siniak w pobliżu jego skroni, który próbował ukryć włosami. Coś w jego prośbie rezonowało z nią. Zaczęła trenować z podobnych powodów, aby chronić się w świecie, który często wydawał się zdeterminowany, by ją powalić. W porządku, ustąpiła. Ale robimy to po mojemu. W szkole karate mojego taty, jutro po lekcjach. Nie spóźnij się. Następnego dnia Maja była przy swojej szafce, gdy Weronika, przywódczyni dręczycieli z poprzedniego dnia, podeszła do niej z dwiema przyjaciółkami. To ty jesteś tą nową dziewczyną, która myśli, że jest taka twarda, powiedziała Weronika, zatrzaskując szafkę Mai. Oddaj telefon. Chcę usunąć to nagranie. Maja spojrzała na nią spokojnie. Nie ma mowy. A tak dla twojej informacji, przeszukiwanie czyjegoś telefonu to naruszenie prywatności. Mam gdzieś prawo do prywatności, warknęła Weronika. Daj mi telefon albo tusy... Albo co? Wyzwała ją Maja. Weronika rzuciła się do przodu, chwytając nadgarstek Mai. To był błąd. Jednym płynnym ruchem Maja wykręciła się z uchwytu i wykorzystała własny impet Weroniki, by wytrącić ją z równowagi. Weronika potknęła się, łapiąc się szafek z głośnym łoskotem, który rozniósł się echem po korytarzu. Uczniowie zatrzymali się, by patrzeć, jak Weronika, z twarzą płonącą z upokorzenia, wyprostowała się i odeszła, a jej przyjaciółki szybko podążyły za nią. Z drugiej strony korytarza Maja zauważyła Adama obserwującego z wyrazem zdumienia na twarzy. Po szkole, zgodnie ze swoim słowem, Maja zaprowadziła Adama do szkoły karate swojego ojca, Centrum Karate Wschód. Tato, to jest Adam, chce zapisać się na zajęcia. Franciszek Kowalski spojrzał z nadbiurka rejestracyjnego. Jego wyraz twarzy rozjaśnił się na widok perspektywy nowego ucznia. Świetnie, zapiszmy cię. Podczas gdy Adam wypełniał dokumenty, Franciszek odciągnął Maję na bok. Już zawierasz przyjaźnie? To dobry znak. On nie jest moim przyjacielem, upierała się Maja. Po prostu potrzebuje nauczyć się, jak się bronić. Franciszek uśmiechnął się ze zrozumieniem. Jeśli tak mówisz. Pierwsza lekcja Adama była brutalna. Franciszek kazał mu ćwiczyć szpagaty, aż Adam myślał, że jego mięśnie pachwinowe mogą się rozerwać. Pod koniec sesji ledwo mógł chodzić. Do zobaczenia jutro, zawołał Franciszek, gdy Adam kuśtykał w kierunku drzwi. Umrę, jeśli będę musiał to powtórzyć, jęknął Adam do Mai, gdy opuszczali szkołę. Bez bólu nie ma zysku, odpowiedziała, ale w jej głosie było słychać nutę rozbawienia. Następnego dnia Maja została wezwana do biura samorządu uczniowskiego podczas przerwy obiadowej. W środku znalazła Weronikę, chłopaka o imieniu Tomek i przewodniczącego samorządu uczniowskiego Jacka Sobieckiego. Otrzymaliśmy skargę dotyczącą napaści na innych uczniów, powiedział surowo Jacek. To nie tak się stało, odparła Maja. Znęcali się nad Adamem Chmielnickim, a potem próbowali mnie zaatakować, gdy to nagrałam. Broniłam się. Czy to prawda? Zapytał Tomek, patrząc na Weronikę. Weronika wiła się pod jego spojrzeniem, ale nie zaprzeczyła. Rozumiem, powiedział Tomek, zwracając się do Jacka. Wygląda na to, że to grupa Weroniki zaczęła, nie Maja. Jacek zmarszczył brwi. To nie zmienia faktu, że bójki są wbrew zasadom szkoły. Samoobrona to nie bójka, argumentował Tomek. Myślę, że skończyliśmy. Skinął głową do Mai. Możesz iść. Gdy Maja wychodziła, usłyszała, jak Jacek syczy do Tomka. Co to do cholery było? Nie możesz jej tak po prostu wypuścić. Później, podczas treningu karate, Adam w końcu zebrał odwagę, by zadać Mai pytanie, które miał w głowie. Dlaczego tak bardzo trzymasz się na uboczu? Jesteś mądra, twarda, ładna, mogłabyś mieć wielu przyjaciół, gdybyś chciała. Maja przerwała rutynę rozciągania. Nie chcę ludzi w moim życiu, którzy mogą odejść, kiedy tylko mają ochotę. Przyjaciele są tymczasowi. W końcu wszyscy odchodzą. Ale nie wspomnienia, odparł Adam zamyślony. One zostają z tobą. Dobre czy złe, stają się częścią tego, kim jesteś. Maja nie odpowiedziała, ale słowa Adama długo po zakończeniu treningu krążyły w jej głowie. Tego wieczoru Jacek zorganizował imprezę w lokalnym barze, żeby przywitać z powrotem Bartka Piotrowskiego, który został zawieszony za znęcanie się nad pierwszoklasistami. Grupa Jacek, Weronika, Tomek i kilku innych członków samorządu uczniowskiego stłoczyła się wokół stołu, gdy Bartek opowiadał im historię o tym, co robił podczas zawieszenia. Tomek siedział cicho, wyraźnie niezadowolony z hałaśliwej atmosfery. Gdy inni zaczęli planować swój następny psikus na pierwszoklasistach, Tomek wymówił się, że musi zaczerpnąć powietrza. Jacek podążył za nim. Co jest z tobą dziś wieczorem? Zażądał Jacek. To nie jest to, czym samorząd uczniowski powinien się zajmować, odpowiedział Tomek. Zamieniamy się w gang, a nie w liderów uczniowskich. Oczy Jacka błyszczały. Mówiąc o gangach, rozmawiałem z Michałem Kamieniem. Prowadzi ekipę z centrum. Nie możesz mówić poważnie, powiedział Tomek z niedowierzaniem. Ci goście są niebezpieczni, Jacek. Handlują narkotykami, okradają sklepy. Mają też kontakty i ochronę, przerwał Jacek. Michał mówi, że wystarczy, że zapłacę wpisowe i jestem w. To szaleństwo, argumentował Tomek. Marnujesz swoją przyszłość. Jacek tylko wzruszył ramionami. Decyzja już zapadła. Prawie mam zebrane pieniądze. Następnego dnia sam Michał Kamień pojawił się w liceum Słowackiego, wchodząc do biura samorządu uczniowskiego, jakby był jego właścicielem. Wysoki i groźny, z blizną przechodzącą przez brew, wzbudzał respekt. Więc to ty jesteś tym dzieciakiem, który chce dołączyć, powiedział Michał, mierząc wzrokiem Jacka. Masz moje pieniądze?
Prawie, odpowiedział nerwowo Jacek. Potrzebuję jeszcze kilku dni. Michał skinął głową, po czym zwrócił swoją uwagę na Tomka. A ty musisz być tym bokserem, o którym słyszałem. Tomek, tak? Tomek zesztywniał. Skąd wiesz o mnie? Wieści się rozchodzą. Widziałem twoją walkę mistrzowską w zeszłym roku. Masz poważny talent. Michał uśmiechnął się, ale nie dosięgło to jego oczu. Dla ciebie zrezygnowałbym z wpisowego. Posiadanie boksera w naszej ekipie byłoby cenne. Nie jestem zainteresowany, powiedział stanowczo Tomek. Pomyśl o tym, nalegał Michał. Miałbyś szacunek, ochronę, pieniądze. Czego więcej mógłbyś chcieć? Czystej kartoteki i przyszłości, odpowiedział Tomek, wychodząc z biura. Sfrustrowany swoją niezdolnością do zapłacenia wpisowego do gangu i zirytowany odrzuceniem przez Tomka, Jacek wyładował swoją złość. Bartek, rozkazał, przyprowadź mi tego Adasia, muszę odreagować. Bartek uśmiechnął się złośliwie. Z przyjemnością. Na szkolnym korytarzu Adam zbierał książki ze swojej szafki, gdy Bartek i inny dręczyciel podeszli do niego. Rada chce cię widzieć, kujon, zadrwił Bartek, chwytając ramię Adama. W swojej głowie Adam wyobraził sobie wykonanie idealnego kontrataku, dokładnie tak, jak pokazała mu Maja. Widział siebie uderzającego z precyzją, wysyłającego dręczycieli do ucieczki w strachu. Rzeczywistość była znacznie surowsza. Gdy Adam próbował się uwolnić, Bartek z łatwością go obezwładnił, uderzając o szafki. Gdy zaczęli go ciągnąć, pojawił się Tomek. Puść go, nakazał. Tomek, trzymaj się od tego z daleka, Tomek, ostrzegł Bartek. Rozkazy Jacka. Nie obchodzi mnie, czyje to rozkazy, odpowiedział Tomek, występując do przodu. Bartek puścił Adama, by skonfrontować się z Tomkiem, ale zanim sytuacja mogła się zaostrzyć, kolega Bartka zauważył nadchodzącą Maję. Chłopaki to ona, ta dziewczyna od karate, ostrzegł. Adam. Maja podeszła do Adama, ignorując napięcie. Gotowy na trening? Mój tata czeka. Gdy prowadziła Adama, Bartek podjął ostatnią próbę demonstracji dominacji. Chwycił ramię Mai od tyłu. To był krytyczny błąd. W jednym błyskawicznym ruchu Maja chwyciła jego nadgarstek, wykręciła go za plecy i zmusiła go do klęczenia. Dotknij mnie jeszcze raz, wyszeptała mu do ucha, a będziesz potrzebował więcej niż zawieszenia, żeby dojść do siebie. Puściła go i kontynuowała chód z Adamem, zostawiając Bartka pielęgnującego swój nadgarstek i zranioną dumę. Tomek, pod wrażeniem jej umiejętności i odwagi, pobiegł, by ich dogonić. To było niesamowite, powiedział. Dokąd idziecie? Na trening karate, odpowiedział Adam. Tomek zawahał się, po czym zapytał, czy mógłbym dołączyć. Maja spojrzała na niego podejrzliwie. Po co? Żebyś mógł donosić swoim kumplom od znęcania się? Nie, powiedział Tomek szczerze. Chcę wyjść z tej grupy. Chcę, chcę nauczyć się, jak bronić się bez krzywdzenia innych, tak jak ty właśnie zrobiłaś. Maja przyglądała mu się przez chwilę, po czym wzruszyła ramionami. To twój pogrzeb. W szkole karate Franciszek był zaskoczony, widząc nie jedną, ale dwie nowe twarze towarzyszące Mai. Im więcej, tym weselej, powiedział, podając Tomkowi formularz rejestracyjny. W przeciwieństwie do Adama, który chciał nauczyć się technik ofensywnych, by chronić swoją matkę, Tomek wyraził zainteresowanie tylko ruchami defensywnymi. Gdy Maja zapytała go o to, Tomek wyjaśnił. Kiedyś trenowałem boks. Wiem, jak ranić ludzi. To, czego potrzebuję się nauczyć, to powściągliwość. Gdy mijały dni między Mają, Adamem i Tomkiem, utworzyła się nieprawdopodobna przyjaźń. Każdego popołudnia trenowali razem w szkole karate, popychając się nawzajem do doskonalenia. Maja mimo początkowej niechęci złapała się na tym, że czerpie przyjemność z ich towarzystwa. Po raz pierwszy od śmierci matki, trzy lata temu poczuła coś bliskiego poczuciu przynależności. Pewnego wieczoru Franciszek ogłosił, że musi wziąć udział w regionalnej konferencji instruktorów karate przez weekend. Ćwiczcie, gdy mnie nie będzie, powiedział trójce nastolatków. Maja, jesteś odpowiedzialna za ich trening. Po wyjściu Franciszka Tomek podszedł do Mai i Adama z psotnym uśmiechem. Mam trzy bilety na nowy film akcji dziś wieczorem. Co powiecie na przerwę i trochę zabawy? Nie wiem, zawahała się Maja. Mój tata powiedział, żeby ćwiczyć. Daj spokój, błagał Adam. Trenujemy non-stop cały tydzień. Jedna noc wolnego nie zaszkodzi. Maja ustąpiła i po raz pierwszy od lat pozwoliła sobie na beztroskie popołudnie z przyjaciółmi. Śmiali się przez cały film, rzucając popcornem w siebie nawzajem podczas tandetnych dialogów i wiwatując podczas scen walk. To nie tak wygląda prawdziwa walka, prychnęła Maja na jedną szczególnie przesadzoną sekwencję. To tylko film, zaśmiał się Tomek. Ma być nierealistyczny. Po filmie Adam nalegał, by odwiedzili kawiarnię jego matki. Robi najlepsze pierogi w mieście, obiecał. Twarz pani Chmielnickiej rozjaśniła się, gdy zobaczyła swojego syna wchodzącego z przyjaciółmi. Adam, nie powiedziałeś mi, że przyprowadzisz gości. Pośpieszyła do ich boksu, wycierając ręce o fartuch. Mamo, to moi przyjaciele z karate, Maja i Tomek. Pani Chmielnicka promieniała do nich. Dziękuję, że przyjaźnicie się z moim Adasiem. Zawsze miał trudności z dopasowaniem się. Ignorowała zawstydzone protesty Adasia i nalegała na podanie im specjalnych domowych pierogów na koszt firmy. Podczas jedzenia Maja obserwowała ciepłą interakcję między Adamem i jego matką. Była tam prawdziwa miłość, coś, o czym prawie zapomniała, że istnieje w relacjach rodzic-dziecko. Jej własna relacja z ojcem stała się napięta po śmierci matki, skupiona bardziej na dyscyplinie niż na czułości. Później, gdy Tomek odprowadzał Maję do domu, zatrzymali się w sklepie spożywczym po napoje. Siedząc na krawężniku, Na zewnątrz Maja w końcu zadała pytanie, które ją nurtowało. Dlaczego dołączyłeś do karate? Byłeś już w popularnej grupie, nie potrzebowałeś nas. Tomek wziął długi łyk napoju przed odpowiedzią. Zacząłem boksować, gdy miałem osiem lat. Mój trener był twardym draniem, który wierzył w hartowanie chłopców. Kazał nam walczyć ze sobą, aż ktoś krwawił. Mówił, że to buduje charakter. Oczy Tomka pociemniały na to wspomnienie. Byłem dobry, naprawdę dobry, ale też stałem się zły. Zacząłem wszczynać bójki poza ringiem, zadawać się z nieodpowiednim towarzystwem. Co się zmieniło? Zapytała Maja. Złamałem szczękę. Dzieciakowi w ulicznej bójce w zeszłym roku. Był w szpitalu przez tygodnie. Głos Tomka lekko się załamał. Wtedy zdałem sobie sprawę, że staję się dokładnie tym, czego chciał mój trener. Bronią, a nie osobą. Spojrzał na Maję. Kiedy zobaczyłem, jak powalasz Bartka bez faktycznego ranienia go, wiedziałem, że tego potrzebuję nauczyć się kontroli, a nie tylko siły. Maja poczuła nieoczekiwaną falę emocji. Rozumiała, co to znaczy czuć się jak broń, a nie jak osoba. Mogę ci w tym pomóc, powiedziała miękko. Następnego dnia w szkole Tomek natknął się na Jacka na korytarzu. Przywódca gangu, Michał Kamień, naciskał na Jacka w sprawie wpisowego, a cierpliwość Jacka się kończyła. Potrzebuję więcej czasu, nalegał Jacek przez telefon, gdy podszedł Tomek. Miałeś wystarczająco dużo czasu, warknął głos Michała przez głośnik. Albo zapłacisz do piątku, albo zapomnij o dołączeniu. Jacek zakończył połączenie i zauważył Tomka. Mam to, ogłosił dumnie. Wpisowe. Spotkam się z Michałem jutro, żeby to oficjalnie załatwić. Popełniasz ogromny błąd, ostrzegł Tomek. Błędem było myślenie, że jesteś moim przyjacielem, warknął Jacek. Prawdziwi przyjaciele wspierają się nawzajem. Prawdziwi przyjaciele nie pozwalają sobie nawzajem marnować życia, odparł Tomek. Twarz Jacka wykrzywiła się z wściekłości. Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie teraz, gdy zadajesz się z tą psycholką i jej kujonem? Podszedł bliżej, dźgając Tomka w pierś. Pokażę ci, co się dzieje ze zdrajcami. Kłótnia szybko eskalowała. Jacek uderzył pierwszy. Tomek zablokował cios z łatwością, używając ruchu, którego nauczył się od Mai, co tylko jeszcze bardziej rozwścieczyło Jacka. Walka zakończyła się tym, że Tomek z łatwością obezwładnił Jacka, zostawiając go dyszącego na podłodze. To nie koniec, zagroził Jacek, gdy Tomek odchodził. Wściekły z powodu upokorzenia, Jacek odszukał Weronikę. Potrzebuję twojej pomocy, powiedział, wyjaśniając swój plan zemsty na Mai. Nienawidzisz jej tak samo jak ja, a jeśli mi pomożesz, dopilnuję, że dostaniesz Tomka dla siebie. Weronika wahała się. Czego dokładnie ode mnie chcesz? Po prostu ją zatrzymaj i wsyp to do jej napoju, powiedział Jacek, pokazując małą fiolkę. Nie zabije jej, tylko sprawi, że będzie wystarczająco chora, by ją nauczyć. Po pewnych namowach Weronika niechętnie się zgodziła. Wysłała Mai wiadomość, prosząc o spotkanie w biurze samorządu uczniowskiego, by przeprosić za ich wcześniejszy konflikt. Myślałam o tym, jak cię traktowałam, powiedziała Weronika, gdy Maja przybyła, oferując jej puszkę napoju.
To nie było w porządku. Maja, podejrzliwa, ale gotowa wysłuchać, przyjęła napój, ale go nie otworzyła. Więc co się dzieje między tobą a Tomkiem? Zapytała Weronika od niechcenia. Jesteście parą czy coś? Jesteśmy tylko partnerami treningowymi, odpowiedziała Maja, odkładając nieotwartą puszkę na stół. Naprawdę? Bo on zawsze patrzy na ciebie jak... Weronika urwała, zauważając brak zainteresowania Mai napojem. Nagle poczuła się źle z powodu tego, co prawie zrobiła. Właściwie ten napój może być przeterminowany. Pozwól, że przyniosę ci świeży. Gdy Weronika sięgnęła po puszkę, drzwi otworzyły się gwałtownie. Jacek wszedł z Bartkiem podążającym tuż za nim. Co tak długo? Zażądał Jacek. Zauważył nieotwartą puszkę i podejrzliwy wyraz twarzy Mai. Nie zrobiłaś tego, prawda? Oskarżył Weronikę. Czego nie zrobiła? Zapytała Maja, wstając. Nic, po prostu stąd wyjdź, warknęła Weronika do Mai, zaskakując samą siebie swoją ochronną postawą. Jacek uderzył Weronikę w twarz, posyłając ją na podłogę. Bezużyteczna, splunął. Bartek, złap Kowalską, sam się tym zajmę. Bartek rzucił się na Maję, udało mu się zaskoczyć ją, złapał ją swoim masywnym ramieniem za szyję, ograniczając jej ruchy. Maja walczyła, ale uścisk Bartka był zaskakująco silny. Tymczasem Adam podsłuchał dwóch uczniów rozmawiających o wezwaniu Mai do biura samorządu uczniowskiego, gdzie czekał Jacek, i jego instynkt podpowiadał mu, że coś jest nie tak. Pobiegł znaleźć Tomka, który kończył trening koszykówki. Myślę, że Maja ma kłopoty, wydyszał Adam. Tomek nie wahał się. Zadzwonił na komórkę Jacka, która została odebrana przy drugim sygnale. Gdzie jest Maja? Zażądał Tomek. Śmiech Jacka przeszył Tomka dreszczem. Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swoją dziewczynę od karate, lepiej, żebyś ty i Kujon przyszli do sali gimnastycznej, sami bez nauczycieli. Tomek i Adam popędzili do sali, tylko by znaleźć ją ciemną i pozornie pustą. Gdy zapuścili się głębiej, ciężkie drzwi zatrzasnęły się za nimi. Światła zamigotały, ukazując Bartka i kilku innych członków ekipy Jacka otaczających ich. Cieszę się, że mogliście przyjść, zadrwił Bartek. Jacek właśnie kończy z twoją przyjaciółką. Instynkty bojowe Tomka zadziałały. Adam, pamiętasz, czego Maja cię nauczyła? Plecy do pleców, postawa obronna. Dwaj chłopcy ustawili się, jak ćwiczyli, twarzami na zewnątrz przeciwko przeciwnikom. Pierwszy napastnik rzucił się na Tomka, który zrobił unik i wykorzystał impet chłopaka, by rzucić go na ziemię. Ruch, który Maja wielokrotnie wbijała mu do głowy. Adam stanął twarzą w twarz ze swoim przeciwnikiem. Jego ręce lekko drżały, ale postawa była solidna. Gdy dręczyciel zamachnął się, Adam zablokował i skontrował precyzyjnym uderzeniem w splot słoneczny, dokładnie tak, jak pokazała mu Maja. Ku jego zdumieniu napastnik zgiął się w pół, łapiąc oddech. Razem walczyli przeciwko ekipie Jacka, ich tygodnie treningu nieoczekiwanie się opłacały. Bartek, widząc upadających przyjaciół, zawahał się przed dołączeniem do walki. To była cała przerwa, jakiej potrzebował Tomek, by wyprowadzić idealny kopniak z półobrotu w pierś Bartka, posyłając go na trybuny. Gdzie jest Maja? Zażądał Tomek, chwytając Bartka za kołnierz. Biuro samorządu, wydyszał Bartek. Popędzili przez puste korytarze, adrenalina napędzała ich sprint. Gdy wpadli do biura samorządu, zastali niepokojący widok. Maja przywiązana do krzesła, cienka stróżka krwi spływająca z jej rozciętej wargi, a Jacek krążący przed nią. Jeszcze jeden krok i ona oberwie, zagroził Jacek, przyciskając scyzoryk do gardła Mai. Postradałeś zmysły, powiedział Tomek, starając się utrzymać głos opanowany. To już nie jest inicjacja do gangu, to napaść i porwanie. Zamknij się i klęknij, warknął Jacek, mocniej przyciskając nóż do skóry Mai. Chcę zobaczyć potężnego Tomka Ewanowskiego na kolanach. Tomek powoli opadł na kolana, kupując czas, podczas gdy Adam skradał się wzdłuż ściany, niezauważony przez Jacka, którego uwaga była skupiona na Tomku. To lepiej, zadrwił Jacek, kopiąc Tomka w żebra. Już nie taki twardy, co? Gdy Jacek cofnął nogę do kolejnego kopnięcia, Adam rzucił się do przodu, wbijając ramię w plecy Jacka. Niespodziewany atak sprawił, że Jacek potknął się do przodu, a nóż z brzękiem upadł na podłogę. W zamieszaniu Tomkowi udało się rozwiązać Maję, która wyskoczyła z krzesła z furią w oczach. Uwolniona z więzów, Maja stała się wichrem precyzji i mocy. Jacek ledwo miał czas odzyskać równowagę, zanim Maja dostarczyła mu druzgocącej kombinacji uderzeń, które pozostawiły go oszołomionym i bezbronnym. Ostateczny, szybki kopniak posłał Jacka na ścianę, gdzie osunął się na podłogę pokonany. Maja stała nad nim, ciężko oddychając, z wciąż zaciśniętą pięścią. Czy on… zaczął Adam. Nic mu nie jest, powiedziała Maja chłodnym głosem. Po prostu stracił przytomność. Gdy opuszczali biuro, znaleźli Weronikę czekającą na korytarzu z telefonem w dłoni. Wezwałam policję, powiedziała. Są w drodze. Trzy miesiące później Centrum Karate Wschód tętniło życiem pełne nowych uczniów. Incydent w Liceum Słowackiego trafił do lokalnych wiadomości, przynosząc nieoczekiwany rozgłos szkole karate Franciszka. Historia Mai, Tomka i Adama stawiających czoła dręczycielom zainspirowała wielu uczniów, szczególnie dziewczęta, do zapisania się na zajęcia samoobrony. Franciszek z dumą patrzył, jak Maja prowadziła grupę nowych uczennic przez podstawowe techniki blokowania. W rogu Adam pomagał młodszemu chłopcu doskonalić postawę, podczas gdy Tomek demonstrował obronny rzut innej grupie. Pamiętajcie, powiedziała Maja swojej klasie, karate nie polega na ranieniu innych, ale na ochronie siebie i ludzi, na których wam zależy. Jej oczy spotkały się z oczami Tomka przez salę i wymienili uśmiech. Po incydencie zarówno Jacek, jak i Bartek zostali wydaleni ze szkoły i stanęli przed sądem dla nieletnich. Szkoła wprowadziła surowy program przeciw znęcaniu się, Z Tomkiem służącym w komitecie. Jeśli chodzi o Maję, w końcu znalazła swoje miejsce, nie jako samotniczka z urazą, ale jako liderka i nauczycielka. Gniew, który ją tak długo definiował, przekształcił się w cel. Po zajęciach, gdy ostatni uczniowie wyszli, Maja, Tomek i Adam siedzieli razem na matach treningowych, wyczerpani, ale zadowoleni. Moja mama chce, żebyście przyszli na kolację. Dziś wieczorem, powiedział Adam, robi swojego słynnego karpia po żydowsku. Jestem za, odpowiedział Tomek. Maja? Maja spojrzała na swoich przyjaciół. Tak, przyjaciół. I skinęła głową. Nie przegapiłabym tego. Na zewnątrz okna szkoły karate popołudniowe słońce rzucało długie cienie na parking. Nowy dzień dobiegał końca, ale dla Mai Kowalskiej nowy rozdział dopiero się zaczynał. Droga wojownika, jak się nauczyła, nie zawsze dotyczyła bitew, które stoczyłaś, ale ludzi, dla których zdecydowałaś się walczyć. Tak w ogóle, powiedział Adam, gdy zbierali swój sprzęt. Słyszeliście o turnieju w przyszłym miesiącu? Myślałem, że może moglibyśmy wystartować jako drużyna. Jeśli podobała ci się ta historia, subskrybuj kanał. Twoja subskrypcja jest dla mnie bardzo ważna i bardzo pomaga mi w dalszym dostarczaniu takich historii. Więc proszę, subskrybuj, aby mnie wesprzeć i zostaw komentarz ze swoją opinią na temat tej historii. A to jeszcze nie koniec, na ekranie pojawia się teraz kolejna poruszająca historia, podobna do tej. Kliknij ją, czekam na ciebie.